Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Nikodem, to jest kolejny odcinek z naszej superdziałowej gry Minecraft. Nie wiem, co się stało, coś ścięło mnie. I ogółem beka. Gdzie ja jestem w ogóle? Jestem w krainie mandzioszromów. Muchomorowych krów jestem. Mandzioszromy już nie są modne od dwa tysiące czternastego, Nikodem. W Ryziego się znowu bawisz. Beka ogólnie. Nie no, zabijemy troszkę tych krówek. I no, ta wyprawa by mogła być dłuższa, ale wydaje mi się, że resztę wyprawy się zostawi na streama. Tak, tak mi się przynajmniej wydaje. Powinienem ym, pomału wracać do domu i wydaje mi się, że jeszcze jeden albo dopiero w następnym, albo w jeszcze następnym, czyli tam za dwa odcinki, wydaje mi się, że będziemy wracali do domu. Krów jest cholernie dużo, to wiecie, to satysfakcjonuje mnie oczywiście, no nie mówię, że nie. Dobra, prześpimy się, bo jest ciemno jak w dupie u Jasia. Oczywiście nie Dąbrowskiego, żeby nie było, nie? Jestem ciekaw, co to za kwiat. Co to jest? Mleczaj. <laughs> Mlecyk to jest. To jest mlecyk. Tam w ogóle, ja wam pokażę, tutaj jest taki biom, y, nie dżunglowy, tylko jak on się zwał? To jest biom y, wulkanowy, że tak powiem. I tam nic nie ma oprócz y, popiołu i nędznego życia. Boże, ile tych krów jest! Musimy pomału wrócić y, do domu, ale mm, z, wydaje mi się, że live'a się zrobi. Jakiegoś w końcu, bo dawno live'a nie robiłem. O! Głupie krówsko. Tak sobie pomyślałem, że będziemy pomału w kierunku domku wracali, więc yy, gdzie jest krzyż? Popłyńmy może no, w okolice tej tamtej wyspy. Wydaje mi się, że też można popłynąć. Zobaczyć, jak to wygląda. Ja już kiedyś takie coś miałem yy, w jednej serii z Minecrafta. Może tych serii było dużo, część z nich jest prywatna, część z nich jest publiczna. No ale no wiecie. Tak się oto porobiło. Nagrywa się, nagrywa. Statki podwodne, kolejny statek podwodny, kurczę. Dużo tych statków podwodnych, wiecie? To jest chyba ten, w którym byłem.
Czy nie? Ta, ja tu chyba byłem. No i jesteśmy w krainie wulkanów. Są tu świnki nawet, no popatrz, Boże, nie to. Dobra. Wchodź, zobaczmy. Jest to po prostu kubka popiołu. Najlepsze jest to, że się nie sypie jak piasek, więc yy, o tyle dobrze. Ale wejdźmy po prostu na górę, bo sam jestem ciekaw, jak to tu wygląda i co, co tu jest ogółem. Tak, byleby się na lawę nie wpieprzyć, bo <laughs> lawy jest tu dużo. Nie oszukujmy się, jest tej lawy tutaj ogrom. No nie! Sweet. Te, tak się kończą właśnie zabawy yy, ska- z, ze skakaniem. <laughs> Manticore gdzieś widziałem. Ale gdzie to ja nie wiem. O, będzie piękna miniaturka z tego. Dobra, wracamy. Pomału. Na Geronimo! What the fuck? To są rafy koralowe. Ale beczunia. Ogra widziałem! Panie ogrze, tak nie wolno. Jezu, nie wiem, gdzie ja płynę. To jest po prostu wyprawa na dłuższą metę, że tak wam powiem. Ta wyprawa długa jest, bardzo długa. Nie wiem praktycznie nic, a mięso już całe upieczone widzę. Jest troszeczkę ciekawie. Słońce już zachodzi. What the fuck?
O dobra, ja wiem, ja wiem co to jest. To jest świątynia. Tu to nie wiem, no możemy tutaj sobie zaznaczyć. Yy, pod M, nie, pod N. Świątynia. Podwodna. Ale tutaj nie wpływamy, nie, nie, nie. Za blisko. Za niebezpiecznie jest. Kiedyś może tutaj pójdziemy, nie wiem. Ale nie dzisiaj, za, za słaby ekwipunek mam. Ja muszę mieć wszystko z diaksów wykokszone. Jakaś wyspa, na której nie byłem. Civilization, Civilization, Civilization. Ile jest klocków do domu? Dużo. Jakaś wielka góra strasznie. Obczajmy ją. Dobra, jestem na szczycie. Szczerze nie wiem czego, powiem wam. Jakie to duże jest. Dobra, to co? Skok na bombę. No i fajnie, i nie skoczyłem na bombę. No, najlepsze jest to, że się nie zabiję, chyba że mi się w trakcie buty skończą. Co jest... Yy, chwila. Całkiem niemożliwe. Czyli co? Juhu! Creeper podwodny. Creeper podwodny. Tu du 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 du. Jest zbyt podwodny. Tu du du tu du du. Ma cztery ręce. Tu du du tu du du. I... I ucieka wszędzie. O! Tam mnie chyba jeszcze nie było. Za chwileczkę zobaczymy. Czy aby na pewno. I tak oto będziemy sobie wędrować. I co? I to nowy biom jest? Czy co? Nie, to nie jest nowy biom. Uciekli mi z pokoju. Ale ładne miejsce, ale ładne miejsce. Kurka wodna. Dobra, pójdźmy dalej w stronę wschodu księżyca. Nie no, żartujemy. Żartuję, w stronę domu. Ile jest klocków do domu?
dziewięć tysięcy klocków do domku. W takim razie płyniemy i mam nadzieję, że na rekiny się nie na natknę. Chociaż wątpię w to. Będziemy, będziemy pomału płynąć do domku. Wyspy tu są jakieś, wiecie, całkiem spoko, że są tu wyspy. Ale ja bym chciał znaleźć stale, stały ląd. Jednak. Coś znaleźć, nie wiem, może poszukam jeszcze gdzieś tam po świecie. Moim zwykłym, bo całego świata chyba nie, nie obszedłem. Całego mojego. Mojego, mojego świata. Całego, całej tej mojej wielkiej wyspy. Tak, tak, tak. Która będzie się rozszerzać, a rozszerzać, mam nadzieję. Co to tam mamy? Kolejna wyspa i kolejna świątynia. A my płyniemy dalej. Mamy osiem i pół tysiąca klocków do domu. Trochę długa nas ta wyprawa czeka, więc nie wiem, na pewno live'a się zrobi. Mam piętnaście minut odcinka. Nic nie zrobiłem. Ale znajdziemy taki jakiś duży teren. To wyjdziemy z tego. Stąd i się prześpimy i skończę odcinek. Tak więc y, tyle by było z tego odcinka. No całkiem ładnie to idzie. Mam ustawione pięć tysięcy bitrate'u i jakoś dziwnie mi nie laguje. Mam nadzieję przynajmniej, że mi nie będzie lagowało. No Minecraft mi nie laguje, ale nagranie może ścinać. Prawdę mówiąc. Zresztą zobaczymy, czy tak będzie. Dobra, na, na tamtej wyspie się yy, wys-, wysiądziemy sobie i skończę odcinek. Przyjemna wysepka. Tam co jest? Górzysta jakoś. Widzę creepera. To niedobrze, czyli będzie walka jakaś. Hello, motherfucker. Motherfucker. Siema. No to fajnie, no to mam po łódce. Dzień dobry. O Boże święty, o Boże święty. Koledzy zombiaki. Giń.
Bo jedna modyfikacja mi przestała działać, nie wiem. Dawno... A nie, jednak działa critical. Dobra, odrąbałem mu łeb spinkalać. Dobra, chodźmy się przespać. Ja wam dziękuję bardzo serdecznie za odcinek. Jeśli chcecie więcej, to zostawcie łapę w górę, zostawcie suba. Ja będę pomału wracał do domu. Na razie, pa pa.